Witam, chciałbym wam dzisiaj zaprezentować mój własny prywatny serwer Metin2 Hamachi. Włączamy serwer. Logujemy się. Wchodzimy na postać. Teraz idziemy do handlarki różnościami. Jak widać, wszystko jest kamienie plus 5, żapoty i typy. Teraz idziemy do innego handlarza. Handlarza zbrojami. Jak widać, na razie tu jest słabe ek, ale wszystko się polepszy. Tu są te, to skille i typy. Teraz idziemy do handlarza mieczami. Jak widać, księgi, wszystko tu jest. Miecze słabe też będą ulepszone tak za tydzień. Dobra. Teraz idziemy do naszego kochanego rybaka. W naszym... Dobra. Petardy są, parę kupię. Tu, tu, tu. Dobra. Popuszczamy trochę petardy. Cicho tam. Stwórcy serwera. Henol, Jelon, Daro i Dawid. Zapraszamy na serwer. Dziękujemy za obejrzenie filmiku.